Zapomniałaś się w sobie, zorze, niewidoczne, umarłe pejzaże, czarne słońce, nakrochmalonej bieli obruzu, nierozkładanego od lat, na łańcuchach talerzy pokory cztery, jak cztery pory roku i zawsze zima z brudnym śniegiem pod stopami. Zapomniałaś się w sobie miraże z książek w formacie kieszonkowym, z czarnymi okładkami, z tanimi bohaterami, z poświęceniem nieogarniętym, płytkością talentu autora bez jutra, bez słów nawet, nadziei na przyszłość niosących. Zapomniałaś się w sobie garścią tabletek, ostrym, krwawym ostrzem, krwawym piętrem ostatnim w skrzydłach, jak jedno pióro jaskółcze czarne, powoli opadłaś ruchem zerwanego liścia na trotuary szarej ciszy.